Jadowity faraon z piekła rodem nawija to cały czas, bo to kocha, rozumiesz to, nawijam to dajaj, nawijam to dajaj, a ty nawet mi nie potrzebna e, tabletki, nawet mi nie potrzebna, ja nawijam to dajaj, nawet mi nie potrzebne są bandaże, żeby to zapisywać, nawet mi nie potrzebna bandaże, kumasz flow, nawet mi nie potrzebna bandaże, żeby to zapisywać, to płynie z serca i z głowy, to płynie z serca i z głowy, serca i z głowy, rozumiesz? To nawet mi nie potrzebna banda, żeby to zapisywać, to jest czysta pasja, to jest spontaniczność, spontaniczna akcja, tak jak ptak nasrał na krokodyla Watykana, ja pierdolę, szybka akcja, szybka akcja, reanimacja, reanimują ci serca i pacjent zda. Bardzo mi przykro, bo pacjent zda. Oczy masz Van Gogha, ja gubisz się jak trzynasta kohorda, trzynasta kohorda z piekłem. Wrzucam ostrza, wrzucam ostrza, żeby ci podrobiły, podziurawiły mózg, znaczy się, gubię się w tych słowach, bo próbuję nawijać szybko, a ja na za szybko, bo szybko to bym musiał płuca sobie wypluć popiół. Mam do tego pasja, Damian, znaczy się mam pasja do tego i będę to ci wysyłał, bo to będę to ci wysyłał, wysyłał te nawiki, bo to mnie uzależniło, to mnie uzależniło, otumaniło, jestem opętany i popierdolonym zjebem, jestem opętany i popierdolonym zjebem upośledzonym kotem nawijam to wciąż jak trzynasta mumia faraona, przy tym klątwa faraona to mały pikus, nawijam to tak dobrze, że ja jestem lepszy niż klątwa faraona. Spójrz w monitor, spójrz w monitor, ja naumiałam się zalogować do kompa, a ja i tak się zalogowałam, chociaż jestem zalogowany jestem, jak to robię, taką mam pasję wielką do tego, że to nawet samo idzie, to nawet samo idzie, rozumiesz, to samo idzie, to samo idzie jak krzywy pan, idę po wasze ciała, wasze ciała z piekła rodem, to są E, To są trzynaste połamana, trzynaste połamana, rozumiecie, to nie pasuje do klimatu, a jak ci pasuje do klimatu mroku, mroczny rap nawijam tu wciąż, a ty spierdalajem mi won, bo ty jesteś zgniła padlina i chcesz tylko zgniłej koalicji, tu wszyscy ludzie śmiecą, że nawet Power Rangers by im napomogli, tu ludzie śmiecą i zgniją w brudze, zgniją w brudze, jak dalej będę tak śmieci mi to za dwadzieścia pięć lat będą wysypisko śmieci na grobie grzamy na skóry zamskiej, rozumiesz to? Yo, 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 wbijam w bita jak Tony Hawk, yo, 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 yo. Bijem bita jak Tony Hawk, to se kończy, bit se kończy, więc razem z nim ja. Nara!